No siema. Wybaczcie, że będę cicho, ale na początku chciałbym rozeznać się z sytuacją. I sytuacja wygląda tak, że wybaczcie to cięcie, ale musiałem wyciągnąć panel LEDowy i nie pamiętam, na czym skończyłem. Ale sytuacja w tym miejscu jest o tyle nieciekawa, że teren jest monitorowany, pilnowany, a w dodatku na płocie są tabliczki, że tego miejsca pilnuje pies, jak nie psy. I normalnie nie obawiałbym się, ale przejechałem tak wzdłuż tego terenu i jak się okazuje, to faktycznie chyba ten pies tutaj jest, bo słyszałem szczekanie. Oczywiście już mogę zdradzić tak na początek, że wcale nie PGR nas interesuje, a mianowicie coś, co się w tym PGR-ze znajduje, czyli wóz opancerzony Skot. Pytanie brzmi, czy on jest w tej części, czy w tamtej części, która wygląda na nieco trudniejszą do zdobycia.
Dobra, mamy wejście. I wejdę jak najszybciej z prostego powodu. Coś tu w krzakach hałasuje. Obawiam się tych psów. Wejścia do góry niestety nie ma, chyba że po tych drzwiach, co byłoby do zrobienia. Ale nic tam do góry nie ma, także nie wiem, czy w ogóle będziemy się tam pchali. Tutaj mamy miejsce, gdzie były trzymane zwierzęta. A czy coś tam na końcu jest? Raczej nie, bo widzieliśmy przez okno już, także tu nie będę szedł, chociaż może zobaczę chociaż tutaj. Ha. Nie ukrywam, że lekko się denerwuję. Nie samym miejscem. Znowu szczekanie słyszałem. Nie denerwuję się samym miejscem, ale właśnie tymi psami. Bo jak z ludźmi można sobie poradzić rozmową, no tak pies może różnie się zachować. Ktoś tu był niedawno. Zwiedzający czy pilnujący. Rozglądam się właśnie, czy żadna kamera tutaj na mnie nie patrzy, ale na razie jestem, powiedzmy, że bezpieczny. O, trzeba patrzeć pod nogi. Pies szczeka. A w tamtym kierunku właśnie idziemy. Bo w tamtym kierunku jest cały ten opuszczony teren. I najgorsze jest to, że chciałem iść wzdłuż płotu, żeby mieć szybką drogę ucieczki, a niestety przejścia o tej porze roku są zbyt ciężkie i jesteśmy zmuszeni do poruszania się między budynkami. A to źle. Tu swoją drogą jest budynek gorzelni.
I nie wiem, czy ta gorzelnia jest opuszczona. Raczej tak. I tu wychodzimy na plac, który ani trochę mi się nie podoba. Opuszczamy ten budynek, odpuszczamy sobie ten budynek, bo nie chcę zostać wyrzuconym, zanim znajdę Skota. A nie do gorzelni przyjechałem, pamiętajcie. O właśnie, widzicie? O tym mówiłem, że tu ta część terenu wcale nie wygląda na opuszczoną. Ryzyk fizyk. Ktoś tam jest. Co teraz? Co teraz? Celuję, że to może być ta stodoła. Dobra. Wiecie, jaki jest problem? Tam idzie kobieta. Tak, wiem, że to jest kobieta, bo ja ją widziałem z drogi. I właśnie ta kobieta szła z psem. Nie wiem, co mam zrobić, bo idzie w tą stronę. Ale lipa. Dobra, wiecie co? Obkrążę gorzelnię. Obkrążę gorzelnię i zobaczymy. Fajna gorzelnia. Fajny postapokaliptyczny klimat, bo natura już bierze co swoje w tym miejscu. I to jest piękne. Zawsze mówię, że jeżeli miejsce jest zniszczone w sposób naturalny, to bardzo mi się to podoba. Ale jeżeli jest zniszczone przez ludzi, no to już niestety. Wiecie co? Zajrzę. Siła wyższa. Może gorzelnią byśmy środkiem przeszli. Zamiast tędy. No tylko żeby czujnika ruchu nie było. Pokładam olbrzymią nadzieję w tym miejscu.
Nie, za dużego hałasu narobię. Tak. Już jestem lekko zmachany. Kurde, powiem wam uczciwie, za cholerę nie spodziewałem się aż takiego wyzwania tutaj. Wiedziałem, że łatwo nie pójdzie, ale bez przesady. Wszystko jest tak pozarastane dookoła, że nie ma jak przejść. Nie, nie sądzę, żeby to była czujka. A to miejsce wygląda kozacko. Patrzcie na to. Świetna sprawa. Doszła kolejna kwestia. Wiecie jaka? Ktoś się domyśla? Ano taka, że ta kobieta z tym psem szła w tą stronę, czyli po tym czasie, co ja tu próbowałem się dostać, ona może być już tutaj. Oto ciekawostka. Tu gorzelnia została, widzę, zaadaptowana na coś w stylu rzeźni lub masarni, bo coś takiego widziałem, zwiedzając opuszczoną masarnię. Chyba że najpierw była tu masarnia, a później gorzelnia, chociaż wątpię. Raczej wtedy przerobiliby. Patrzcie na to. A tu mamy kości, strzykawkę i jakieś fiolki, buteleczki. Mamy nawet czaszkę. Nie mam pojęcia, czego to może być czaszka. To jest najprawdopodobniej jakaś waga. Masakra. Już mi się podoba. Jeszcze nie znaleźliśmy skota, ale nigdzie na filmach nie widziałem czegoś takiego, także nie wiem, czy ktoś z nagrywających to miejsce był tutaj. Grubo. Dobra, kurde. Co tu wykminić? Tu jest wejście na górę.
Mam trzy opcje. To jest pierwsza. To jest druga. A tam jest najgorsza trzecia. I zmiana planów. Niepotrzebnie robiłem coś takiego, ale to nic. Dobra. Patrzcie w ogóle te łódki zardzewiałe, metalowe.
Nie podoba mi się sytuacja, bardzo mi się nie podoba. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, gdzie jest to, po co przyjechałem i nie wiem, gdzie mam iść. Jest. Kurde. Patrzcie na to. Dobra, słuchajcie. Jaja. Pod tym nie chcę przechodzić. Nie ufam. Bardzo temu nie ufam. Ale na tym inna kwestia. Wiecie, co jest tu najlepsze? Że prawdopodobnie mało co jest w tym wozie rozkradzione. Patrzcie na to. Wieżyczka strzelnicza. Ja nie mogę. Najlepsze jest to, że on stoi na kołach i powietrze nie jest spuszczone, tylko ono po prostu samo się spuściło. Ja nie mogę. Patrzcie na to. Oczywiście, że wejdziemy do środka. Ale dobra. Może najpierw opowiem coś o tym Skocie. Co to w ogóle jest ten wóz opancerzony skot. Masakra. Zacznijmy może od tego, że nazwa skot to tak naprawdę skrót od średniego kołowego opancerzonego transportu. Wybaczcie, że będę się plątał, ale naprawdę jestem lekko rozdygotany. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie przyłapie. Powstał na Czechosłowacji na przełomie lat 50. i 60. XX wieku. Wóz ten był tak skonstruowany, żeby mógł swobodnie przemieszczać się po lądzie, a oprócz tego, żeby mógł też swobodnie pokonywać wodę. Także naprawdę niesamowita maszyna. Posiadał tak grube opancerzenie, że nie dało się przebić go ani pociskami broni palnej, ani pociskami artyleryjnymi, ani nawet granatami. Do tego Załoga, która tutaj przebywała, miała na wyposażeniu wszystkie potrzebne przedmioty do przeżycia zanieczyszczeń chemicznych. Mówię zanieczyszczeń chemicznych, wybaczcie, tak jak powiedziałem, będę się plątał, ale mówię tutaj bardziej o broni biologicznej. Łącznie dla Wojska Polskiego wyprodukowano 4,5 tysięcy egzemplarzy, a w 2010 roku w Polsce było tylko 100 takich egzemplarzy. Dlatego ciekawi mnie, ile na dzień dzisiejszy zostało takich w Polsce. Prawdopodobnie bardzo mało, bo nie produkują już tego typu wozów. Dobra, ja bym chciał wejść do środka i zobaczcie, jak to w ogóle jest tutaj. Jest naprawdę nisko. Ło, patrzcie na to. Tu, w tym miejscu siedział albo stał strzelec, bo to jest do kierowcy, tak mi się wydaje. Chociaż nie, tam z przodu jest do kierowcy, ale to nie jest miejsce na wieżyczkę, to jest wieżyczka. I wozy te miały zamontowane na sobie dwa rodzaje karabinów. Z tym, że tutaj widzę, że mógł być tylko jeden, bo to mi wygląda na coś do mocowania karabinu, chociaż dziwnie by było. Pojazd ten wyposażony był w najcięższy karabin czołgowy KPWT, który posiadał pociski o wielkości 14,5 mm. Oprócz tego był też wyposażony w karabin szturmowy PKT, którego naboje miały rozmiar 7,62 mm. Słuchajcie, jest lipa. Dobra, musiałem na chwilę być cicho, wybaczcie. Było cięcie, bo ktoś pukał, tak mi się wydawało, w bramę i naprawdę byłem przekonany, że ktoś dookoła budynku chodzi. Ale dobra, ten pierwszy karabin KPWT służył do zwalczania celów naziemnych na odległość 2000 metrów i celów powietrznych na odległość 1500 metrów. Prędkość początkowa pocisku to 998 metrów na sekundę i wystrzeliwywał takich pocisków od 100 do 120 na minutę. Ten drugi zaś był przeznaczony do likwidowania celów naziemnych na odległości 1500 metrów i Prędkość początkowa pocisku to 855 metrów na sekundę, ale za to mógł wystrzelić w minutę 250 pocisków. Wyobrażacie sobie to? Na minutę. Policzcie sobie to. Ja nie liczę, ale ja wiem, że to jest kolosalna ilość. Także historii miejsca się nie dowiecie, ale za to przedstawiłem wam właśnie, co to jest za wóz. Ale jeszcze muszę zrobić jedną rzecz. A mianowicie wsiąść tu. Wierzcie mi na słowo, że to nie jest takie proste. Patrzcie na to. Stąd kierowca prowadził. Tu prawdopodobnie siedział dowódca. Patrzcie te wizjery. Widział wszystko, będąc jak najmniej narażonym na ostrzał wroga. Masakra. Patrzcie na to. Ręce mi się trzęsą jak cholera. Wow. Na pewno łatwiej by mi się siedziało, gdybym był niższy, ale mam 1,84 m wzrostu i to nie jest takie kolorowe wcale. Kozi. Jestem zadowolony, ale muszę stąd uciekać, bo nie chcę, żeby zaraz ktoś mnie tu przyłapał. Nie chcę, żeby ktoś mnie zaraz tu przyłapał i czasami kazał mi usunąć nagrania. Byłoby nieciekawie. Dobra. Słuchajcie, pies zaczął szczekać głośniej, więc ewakuacja w trybie natychmiastowym. Zobaczyłem, co chciałem, sfotografowałem, co chciałem i nagrałem, co chciałem. Dobrze, że tu wejście znalazłem i dobrze, że nie pchałem się do tamtej stodoły. Przeczucie. Dobra. Uciekamy.
No i witam, nie? Ja wiem, że chaotycznie, ale w tym miejscu na drodze żegnam się z wami, bo udało się. Jestem tak szczęśliwy, że to się w głowie nie mieści. Ha. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i że zostaniecie ze mną, żeby oglądać kolejne moje wyprawy. A ja uciekam do auta i zawijam się stąd. Huh. Petarda. Ciao. Aha, strzel suba. Dzięki.